Też jest Tesco i to jest jedno z miast, w którym robimy tą akcję, dlatego że chodzi o sytuację pracowników wielkich sieci handlowych, w tym także Tesco. My postulujemy, aby zwiększyć zatrudnienie w sieciach handlowych, także w Tesco. Sądzimy, że kilka tysięcy miejsc pracy w sieciach handlowych jest możliwe do osiągnięcia od zaraz, dlatego że mamy do czynienia z sytuacją, w której pracownicy wykonują swoją pracę na kilku etatach. Mamy do czynienia z tak zwanym multiskillingiem, czyli wsparciem. Wtedy, kiedy na kasach brakuje ludzi, muszą pracownicy z innych działów schodzić na kasy. No i mamy do czynienia z takimi patologicznymi zjawiskami jak tempo skanowania 1650 produktów na godzinę. To jest oczywiście sytuacja, w której kasjerki są obciążone ogromnym obciążeniem i psychicznym, i fizycznym, a także chcemy, żeby doprowadzić do sytuacji, w której w sieciach handlowych dojdzie do zawiązania układów zbiorowych pracy. W sieciach tych układów zbiorowych pracy nie ma i stąd te patologie.
No właśnie, czy Polska Partia Pracy tylko skupia się na centrach handlowych i takich supermarketach jak Tesco, czy jeszcze gdzieś działacie?
Nie, myśmy tutaj na terenie województwa warmińsko-mazurskiego, między innymi wczoraj w Olsztynie robili spotkanie, na którym przedstawialiśmy naszych kandydatów. Stąd z Olsztyna w tej akcji uczestniczy między innymi Mateusz Mazur, który będzie kandydatem Polskiej Partii Pracy Sierpień 80 w tych wyborach. My już mamy prawie kompletne listy w tych dwóch okręgach wyborczych województwa warmińsko-mazurskiego i nie chodzi tylko o pracowników wielkich sieci handlowych. Ta akcja akurat jest skierowana właśnie do pracowników sieci handlowych, ale chodzi również generalnie o miejsca pracy, stosunki pracy, warunki zatrudnienia, a więc to, co jest problemem polskich pracowników, rozpowszechnianie się umów śmieciowych, umów pozakodeksowych. Dziś wiemy z danych GUS-u, że ludzie pomiędzy 20 a 30 rokiem życia w 60% pracują na umowach śmieciowych, na umowach pozakodeksowych. Wczoraj rozmawialiśmy także na temat sytuacji polskich szpitali. Przeciwstawiamy się koncepcji Platformy Obywatelskiej realizowanej w ramach ustawy, która
Przeciwko czemu Państwo dziś protestujecie?
Tak nam naobiecywał.
Jaki sobie cel stawia związek?
Obiecywał!
Oczywiście naprzeciwko łamaniu praw pracowniczych w sieciach handlowych. Już chodzi nie tylko o wielkie sieci handlowe, tylko w ogóle o handel. Jak wiemy, zasłaniając się kryzysem, pracodawcy zwolnili bardzo dużo pracowników. Ci, co zostali, przejęli obowiązki tych, co odeszli, aczkolwiek zarobki minimalnie poszły w górę, w niektórych sieciach w ogóle. Także tak.
Jakie są największe przewinienia pracodawców? Jakby Pani tak mogła systematyzować?
Właśnie brak pracowników, praca jednego pracownika za kilka osób, brak sprzętu, brak odzieży ochronnej, W sieciach są tak zwane umowy śmieciowe, czyli umowy na okres, na czas określony, gdzie eksploatuje się pracownika przez 2-3 lata, później się po prostu z nim tej umowy nie przedłuża i tak na przykład robi OBI. To są takie główne przewinienia. Pracodawca nie chce podpisać układu zbiorowego pracy. Jest to niewygodne dla niego, prawda? Dla nas byłoby, dla pracowników byłoby to jakieś zabezpieczenie, ponieważ jak wiemy, kodeks pracy nie zabezpiecza naszych praw. Wręcz odwrotnie. Zmienia się, ale na niekorzyść pracownika.
Jedną z metod obrony jest, ostatecznością jest strajk. Pani zorganizowała w 2008 roku chyba pierwszy strajk w Polsce w sieciach handlowych, w hipermarkecie.
Tak, stanęłam na czele strajku w Tesco.
To było?
To był luty 2008 roku, to było Tesco w Tychach. Cała załoga praktycznie poszła. Był to strajk dwugodzinny, gdzie po tym strajku rzeczywiście udało nam się troszeczkę polepszyć warunki pracy. Trochę podniesione zostały pensje, aczkolwiek ten strajk był tylko w jednym markecie. Później zaczęły się zwolnienia pracowników i w tej chwili pracownicy bardzo się boją. I to we wszystkich sieciach. Boją się, że stracą pracę, że nie będą mieli z czego wyżywić rodziny, aczkolwiek jeżeli ktoś ma netto 1100-1200 zł miesięcznie, to proszę sobie wyobrazić, jeżeli ktoś jest na przykład matką samotnie wychowującą dziecko, nie utrzyma i tak tej rodziny. Pracownicy bardzo się boją, ale nie wiem, czy zdają sobie sprawę z tego, że jeżeli oni nie zawalczą o swoją godność, o swoje prawa, to jedna, dwie, trzy osoby nie da rady. Tu musi stanąć naprawdę załoga, żeby pokazać, że oni widzą, że jest źle i chcą, żeby im te warunki były poprawione.
Ostatnie pytanie. Pracodawcy robią wszystko, żeby nie dopuścić do powstania związków zawodowych w swoich firmach.
Tak. Tak. W Tesco tak samo i nie tylko w Tesco. Mówi się pracownikom, że jak wstąpią do związków, to będą zwolnieni, że po co im te związki, związki przecież i tak nic nie robią, że jak będzie trzeba, to ich nie obronią.
A to nieprawda?
Nieprawda. Widać chociażby po mnie, jeżdżę po całej Polsce, jestem tam, gdzie mnie potrzebują, tam, gdzie dzwoni market, że ktoś z marketu, że potrzebna jest pomoc, ja tam jadę, ewentualnie dzwonię, staram się prawnie pomóc. W tej chwili z Krakowa, gdzie nie ma naszych związków, zadzwoniła pracownica z prośbą o pomoc i tej pomocy na pewno dostanie.
Pani jest, mogłaby się pani przedstawić?
Jestem przewodniczącą Komisji Zakładowej Wolnego Związku Zawodowego Sierpień 80 Tesco Polska.
Tesco Polska. A pani pracuje w Tesco?
Tak, ja pracuję w Tesco w Tychach. Ja przyjęłam się do pracy 13 września 2000 roku, więc już prawie 11 lat. 7,5 roku pracowałam jako kasjerka. W tej chwili jestem oddelegowana do pracy związkowej, ale dalej w umowie mam kasjer sprzedawca.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Wigilię i zaczęliśmy taką akcją ulotkową. Nie róbcie zakupów w Wigilię, jeżeli to róbcie w godzinach dopołudniowych. I to jest dalszy ciąg tej akcji, bo jak wiadomo, Wielką Sobotę też markety były otwarte do 17, do 18, prawda? I od tego się zaczęło. Od tego się zaczęło, występujemy nie do pracodawcy, jak widać, a do klientów. Występujemy do klientów, żeby z gazetą, z ulotką, żeby przedstawić klientom, jaka jest praca w marketach. Także to, że kasjerka jest uśmiechnięta na kasie, prawda, mówi dzień dobry, do widzenia, a może klap kartę, to jest dla niej, oprócz tego bardzo ciężko pracuje. Nie tylko kasjerka, pracują tak samo pracownicy działów. Jest mało ludzi, za mało, pracuje się za 2-3 osoby, trzeba wykonać to, co kierownik każe, inaczej się mówi, nie zrobisz, inni czekają na twoje miejsce, nikt nikim się nie przejmuje. Także i występujemy do klienta właśnie w obronie tych osób, które na przykład pracują na kasie, bo tam są nie tylko kasjerki, bo są tak zwani multiskillerzy, czyli osoby z innych działów. Jeżeli zrobisz zakupy, najpierw je spakuj, włóż do koszyka, a wtedy dopiero zapłać. Jest chwila wytchnienia dla pracownika na kasie, tak samo dla klienta, który spokojnie zapłaci i wiadomo, że nasz towar nie pomiesza się z klientem, który jest za nami, ponieważ kasjerka nie zacznie go kasować. I to jest taka prośba nasza do klientów.
Czyli <clears throat> krótko mówiąc, jak możemy pomóc pracownikom, nie wiem, no Tesco, bo to jest tylko Tesco dotyczy ta akcja, tak?
My robimy akcje pod Tesco, ale nie tylko, bo są akcje, były akcje pod Biedronką, będą pod innymi marketami, dlatego że inne markety też proszą nas o pomoc, bo jest identyczna sytuacja. Także my nie występujemy już w obronie tylko i wyłącznie pracowników Tesco, tylko pracowników sieci handlowych. Tak jak mówię, klient może nam pomóc. Może nam pomóc tym, że nie będzie krzywo patrzył na kasjerkę, kiedy ona trochę wolniej skanuje, że zapłaci wtedy, kiedy ten towar już spakuje, że cierpliwie poczeka na kogoś na dziale, zanim przyjdzie go obsłużyć, a może i pomóc w ten sposób, że wpisze się do książki zażaleń, że niestety jest za mało pracowników i on czeka za długo w kolejce. Może to uświadomi pracodawcy, że to nie wina pracowników jest, że są długie kolejki, że klient długo gdzieś czeka, ale wina pracodawcy, ponieważ tych pracowników brakuje.
Mhm. A ilu pracowników zatrudnia Tesco, takich kasjerów, może tak?
Tesco ma na ponad 350 sklepów ponad 28 tysięcy pracowników. Aczkolwiek w roku 2008, kiedy myśmy zorganizowali strajk, było 300 sklepów i też było 27 tysięcy pracowników. Więc jak sami widzimy, że na ponad 60 sklepów jest tylko 1000 pracowników więcej.
Mhm.
A w dalszym ciągu są zwolnienia i to za byle co, nie są za najmniejsze przewinienie, dostaje się artykuł 52 i No niestety tak pracodawca postępuje.
Czy kolejne akcje będą jeszcze?
Tak, będą kolejne akcje. Teraz jest w Olsztynie. Nie umiem powiedzieć, gdzie będzie kolejna, bo to na pewno będzie następna w Poznaniu, na pewno będzie w Chełmie i na pewno będzie w Hrubieszowie. Tylko w tej chwili nie powiem Państwu daty, bo no to jest, musimy ustalić z pracownikami tamtych marketów, ale na pewno będą w czerwcu te akcje. To są 3 następne sklepy, czy będzie coś wcześniej, trudno mi powiedzieć, ale będą te akcje, będziemy robić, to tak się wyrażę, do skutku. Może wreszcie pracodawca zauważy, że to nie jest tak, że my chcemy źle. Nie, my chcielibyśmy, żeby pracownicy, pracując w sieciach handlowych, byli zadowoleni, bo
A czy dotychczas te akcje, które już były, przyniosły jakieś efekty?
przyniosły takie efekty, że w momencie, kiedy jest akcja, jeżeli się wejdzie na sklep, to są otwarte wszystkie kasy, są pracownicy z firm zewnętrznych i pracodawca chce pokazać, że to nie jest tak, jak my mówimy. Chociaż w niektórych sklepach właśnie dzwonią i mówią, słuchajcie, no była akcja i się poprawiło, no przyjęli nam 2-3 osoby, zatrudniają firmę zewnętrzną, jest nam trochę lżej. Także te akcje coś dają i myślę, że w pewnym momencie dadzą to, że będziemy zadowoleni z pracy w Tesco na przykład.
No dobrze, ja dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.